Hej, tutaj Messi Mus. Dzisiaj pokażę Wam, jak wysyntezować brzmienie typu brass, które sprawdzi się w gatunku synthwave. Na początku opowiem, co dzieje się w syntezatorze, a później zrobię brzmienie od zera. Przejdźmy zatem do poradnika.
Jeśli chodzi o syntezę tego brzmienia, użyłem dwóch oscylatorów. W pierwszym z nich mamy falę piłokształtną, trzy głosy, trochę detuna. Co ważne, retrigger jest wyłączony. Jeśli chodzi o drugi oscylator, wszystko jest prawie identycznie, dlatego że mamy również wyłączony retrigger, trzy głosy, detune, tylko że falę zmieniłem na kwadratową oraz ten oscylator gra trochę ciszej. Najważniejszą rzeczą w tym brzmieniu jest obwiednia dla filtra. Obwiednia ta otwiera filtr, co daje efekt trąbki. Mamy również L F O na pitchu, które dodaje takiego fajnego, oldschoolowego, vintage'owego efektu. Teraz zrobię brzmienie od zera. Dodam trzy głosy, trochę detuna. W drugim oscylatorze dodam trzy głosy, włączę retrigger, trochę dam tuna, trochę ściszę ten oscylator. Teraz zajmiemy się obwiednią dla naszego filtra. Trochę zamkniemy filtr. Obwiednię ustawimy tak, żeby filtr się otwierał. Słyszycie, filtr się otwiera. Teraz pobawimy się L F O, aby uzyskać vintage'owy efekt. Nie za dużo tego L F O, tej modulacji. Nie za szybka ta modulacja powinna być. Oprócz tego dodam trochę delaya w trybie ping-pong. Pobawię się trochę jego ustawieniami. Jeśli chodzi o to, co zadziało się na mikserze, to trochę ściąłem dół i dodałem trochę pogłosu. Jeśli chcecie uzyskać coś nowego z tego brzmienia, możecie dodać delay, który będzie bardzo szybki.
Musicie się pobawić z tym ustawieniem, ale możemy tak uzyskać takie fajne metaliczne brzmienie, które sprawdzi się na przykład w gatunku trap.
Jeśli Wam się podobało, możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwonkiem. Cześć!